Dzisiaj przetestujemy, no jak sprawuje się nasz motocykl NSU Quick z 1938 roku na terenach takich bardziej leśnych. No to tak, niedługo szykujemy Quicka do snu zimowego, bo jest już późna pora września, także jeszcze takie ostatnie podrygi ciepłych, w miarę suchych dni. Mam nadzieję, że nie będzie dużo błota, a może być, oby żeby nie było, bo wtedy zawrócę. Nie chcę całych białych opon uwalić w tym syfie. No i sprawdzimy, zanim ten sen zimowy nadejdzie. Zaraz na studia wracam, także już nie będę mógł dalej kontynuować jazdy. Szczególnie zimną porą. Zimną porą w zimę, o. Zabieramy się. Wszystko jest, kranik odkręcony. Trochę przylejemy sobie paliwka. Dobra, mamy. Trzeba trochę rozbujać gablotę. Dwójeczka, gaz. I tak mamy pięknie odpalającego Quicka. Jak się dobrze ustawi gaźnik, jak się dobrze ustawi zapłon, to tak powinna maszyna cykać. Nawet taka, która ma 100 lat i w której są oryginalne stuletnie patynki, oryginalny zapłon. To jest oryginalny jeszcze zapłon, niezmieniony, oryginalna cewka, oryginalny kondensator. To jeszcze przez chwilę będziemy mieć taki kawałek drogi asfaltowej, ale zaraz skręcimy sobie w lewo. Nie dość, że tutaj mamy oryginalny zapłon, to mamy jeszcze nawet oryginalną świecę zapłonową, która na końcu zamiast jednego takiego elektrody, takiego dzędzelka, po którędy pomiędzy przeskakuje iskra, żeby zrobić wybuch w cylindrze, komorze spalania, to ma dwie z dwóch stron, także to jest w ogóle fenomen, że oryginalna świeca jeszcze działa. Dzisiaj się kupuje świecę do Chińczyka i ile ona pochodzi? Tydzień, 2 tygodnie, bo zanim się ją wsadzi, dobrze się zakręci, to już jest do wymiany. A tu mamy stuletnią oryginalną, trochę zardzewiałą, ale jednak świecę, która idealnie się sprawuje. Motorek ładnie nam pyrka sobie.
O, jacyś grzybiarze. Może to już pora na grzyby. Dobra, dam sobie na jedynkę. I sobie możemy pomalutku jechać. Także i taki motocykl do miasta, kiedy nie trzeba było stawać co 5 minut w korkach, i na pole. Tutaj sobie w miarę widzę radzi to zawieszenie. Jedzie. Dobry. Pusty koszyk. Jeszcze nie ma grzybów, albo już wszystkie zebrane. Jeżeli się nie mylę, te motocykle były też w wojskach, służyły, ale nie chcę kłamać. Widziałem obrazy, gdzie cali umundurowani żołnierze w szyku siedzieli na tych motocyklach, ale dokładniej historii tej nie znam. Jest trochę mokro. Ja mam jeszcze zawieszenie twardo ustawione, bo tu mamy 4 śruby i te śruby możemy troszeczkę odblokować, poluźnić, odkręcając kontrę. Tu mamy śruby, nie wiem, czy widać, jak pokazuję palcem. Tutaj. I odkręcając nakrętkę, czyli tą kontrę, robimy całe luźniejsze zawieszenie przód. To głównie robiło się tak w większości motocyklach przedwojennych, w zawieszeniu trapezowym. No i ono wtedy nam przyjemniej jeździ po takiej drodze. To zawieszenie lepiej pracuje i nie ma takiego tarcia. Powiem szczerze tak, jakbym miał tym motocyklem przyjechać na grzyby, to z wielką przyjemnością, tylko musiałbym mieć pewność, że nikt by mi go nie ukradł. A tak, to sobie tutaj przyjechać, popedałkować nawet gdzieś tam, mam na myśli rozruszać motocykl pedałami, nie? O, tutaj pomiędzy tym, pomiędzy dziurami, a przerzućmy sobie na wyższy bieg. No i można. Nawet szybciej trochę po tym lesie. My tu sobie skręcimy na lewo.
Wyjadę sobie od razu górą. A co do tych grzybów, to zwykle jak się wchodzi do lasu, to aż się czuje taki zapach tej pleśni, tej penicyliny, takiego rozkładu, takiej jesiennej pory. Na razie tego nie czuć, także na grzyby jeszcze nie pora. Ostatnio trochę popadało, ale jeszcze to chyba nie dla nich pora, bo mówię, nawet nie ma tego zapachu. Tu jest trochę pod górę. Aha, co to dla tego motocykla? On miał jeździć. Nie przewidziano tutaj reklamacji. W oryginalnej serwisówce tego motocykla z 36 roku, ja wiem, ten motocykl jest z 38, 36 to jest pierwsze modelowo, było napisane, że opony nie podlegają gwarancji, opony, jeżeli ktoś nie zadba o wycentrowanie opon. Czyli to należało do obowiązków właściciela motocykla, czy te opony miały być wycentrowane, rawki, czy nie. Oczywiście nie każdy musiał umieć to zrobić, ale każdy musiał zadbać o to, żeby one były, czyli dać odpowiedzialnej temu osobie, czy jakiemuś serwisowi, bo inaczej opony nie podlegały gwarancji. No dobra. Motorek się spisuje. Taka krótka przejażdżka, bardzo miła. I dziękuję wszystkim bardzo serdecznie. Myślę, że niebawem, jeżeli ktoś obserwuje mój kanał, to zobaczycie kolejne remonty i naprawy, ale już nie z tym motocyklem, tylko z NSU ZD 201 Pony. Do zobaczenia wszystkim, pozdrawiam serdecznie.